Wybory uzupełniające do Rady Gminy. Państwo wiecie, zostały pan radny Wójcik Mirosław złożył rezygnację, która została z uwagi na wyjazd do Anglii. Stosowna uchwała jego rezygnacja została przyjęta. Komisarz wyborczy wyborów nie ogłosił i w miejscowości Pawłów został stworzony komitet wyborczy wyborców. Ten komitet zarejestrował się zgodnie z wymogami, zgłosił jednego kandydata, którym jest pan sołtys Władysław Lupa. Innych komitetów nie utworzono. W związku z powyższym wyborów jako tako formalnych się nie odbędą. Komisarz wyborczy powoła, czyli wskaże, uzna jako wybranego z uwagi na przepisy ustawy o samorządzie terytorialnym, taką formę wyborów dopuszczają. Terminy wyznaczone, myślę, że to będzie, tak, będzie to około 7 luty, jak się nie mylę, tego roku.
Chodzi mi o taką sprawę. Tutaj słyszałem, że w Toni i w Samoźnicach tam poprawę tego wału. Ja tam przypominam o tej Janiku Pawłowie, bo to jest po prostu tam, jak dojdzie do nieszczęścia, to chałupa pójdzie w ogóle, bo wybija, no, ostatnio przecież wybijało, rzeka płynęła przez dom, rów i zalewało tam Kubaśkę, Pałków, Smołów tam.
Wiem, znam sytuację. Znam sytuację.
Co się dalej dzieje z tymi drzewami w Kanie, bo tam wie wójt, o co chodzi, na tym polu Nowak Marii, bo tam nie da rady się takim zwykłym sposobem tego usunąć.
Tak.
Musi być specjalistyczny sprzęt do tego, bo tam jest dużo kabli telefonicznych i to dwie pięćdziesiątki są pod tymi drzewami, no leżą te drzewa na tych kablach, to musi się ściągnąć sprzętem. I wiem, że tam był już przedstawiciel właściwie tej firmy, która no, naprawia telefony. <clears throat> Oglądał to, mówi, że to przekaże władzom, bo to znów jest tam rozdzielenie funkcji, przesył, a ci, co są do naprawy, więc mówił, że to zgłosi. Nie wiem, czy zgłosił, czy nie. Wiem, że pan tutaj z urzędu, pan Stanisław, był tam w Kannie, ale jak to dalej się posunęło, a dalej te drzewa są na tych kablach.
Dowiedziałem się, że jeden z radnych wyjechał do Anglii, w związku z tym konieczne jest dokonanie wyborów, przeprowadzenie wyborów następnego radnego, jego następcy. Czy w związku z tym, że trzech radnych z Samocic po ich odejściu no, nie znalazło następców, z tego co wiem, to nie ma tych trzech radnych. Teraz jest kolejna taka sytuacja, która wskazuje na dość specyficzny charakter demokracji w gminie Bolesław, ponieważ jak pan wójt powiedział, zgłosił się tylko jeden kandydat. No to jest dosyć dziwaczna sytuacja, że dokonuje się wyborów jak w dawnych czasach komunistycznych, że jest jeden kandydat i głosuje się na jednego. Czy pana wójta to nie niepokoi, że w sumie to czterech radnych już gmina straciła?
Panie redaktorze, co do Pawłowa, nie budzi mi żadnych wątpliwości co do miejscowości Pawłów. Pan radny Wójcik, jak było powiedziane, nie tylko sam, ale z uwagi na warunki domowe inne, musiał poszukiwać gdzie indziej pracy. Ją znalazł, zarówno dwóch synów sobą wziął i uczciwie działając, panie wójcie, szanowni radni, pomimo wypełnienia obowiązków, nie chcę być sztucznym radnym, moja nieobecność w domu będzie dłuższy czas. Wybory kolejne. Wybory po ogłoszeniu na wniosek przez komisarza wojewódzkiego zostało zrobione najpierw posiedzenie Rady Sołeckiej, później zebranie wiejskie, w której ja również uczestniczyłem. I ci mieszkańcy, ale mieszkańcy tejże wsi stworzyli jakby sobie komitet wyborczy, nie partię, komitet wyborczy pod nazwą jak się dla Pawłowa. I ten komitet w zasadzie w konsensusie uznano, a te wybory, nowy radny do końca kadencji, do maja jest niedługo, pan sołtys wsi reprezentuje nas w Radzie, był również i radnym i zapytano, czy wyrazisz zgodę. Tak, wyraził zgodę. W związku z powyższym nie wypełnia innej konkurencji. Myślę, jestem przekonany, ale myślę, tylko z uwagi na to, że do wyborów jest niedaleko. A ta osobistość, ta osoba, o której mówię, społecznikiem była i też jest.
No ale od dłuższego czasu nie ma trzech radnych z Samocic.
Też świadczy też tak. Przykrym jest, panie że nie ma radnych Samocic. Ja nie z przykrością muszę stwierdzić, z przykrością, że nie udało mi się do dnia dzisiejszego po reorganizacji oświaty nie mam do dzisiaj tak języka pozytywnego, jak miałem poprzednio z mieszkańcami Samocic. Nie mam do dzisiejszego. Nie ma też wielkiego oburzenia. W normalnych kontaktach, swobodnych kontaktach, czy z pani sołtys, czy z normalnymi mieszkańcami Samocic, rolnikiem czy innych, rozmawiamy, dyskutujemy. Temat szkoły jakoby wycichły i do tego tematu jakby się nie wraca.
Jednakże takiego języka nie mam pozytywnego. Kiedy komisarz wyborczy ogłosił wybory uzupełniające w Samojcach raz, społeczność tamta, powiedziałem jasno, że nie będzie tu polityki, nie będą partie, ja też nie ukrywam, partię polityczną reprezentuję. Nie będziemy żadnych zgłoszeń. Od społeczności oczekujemy utworzenia komitetów i takiego komitetu nie tworzono. Kolejne wybory ogłoszone, również nie ukrywam w tym, zwołem zebranie wiejskie, oprócz obwieszeń, oprócz innych i zwróciłem się, szanowni mieszkańcy, rozważcie, bo szkoła jest trudnym elementem, ale są i inne działania, której w języku z wami łatwiej realizować. Było sporo ludzi. Jak na Samojce myślę, w granicach 60-70 osób. Panie redaktorze, przemilczano to. Nie znalazło się lidera, który dobra, robimy. Temat szkoły prawie że nieporuszany. Pominięto. Teraz trzeba będzie czekać do wyborów samorządowych.
No ale nie boi się pan wójt, że także w tych wyborach jesiennych nikt się nie znajdzie, kto będzie chciał startować z Samocic?
Jestem dobrej myśli. Jestem, panie redaktorze, dobrej myśli. Panie redaktorze, jestem dobrej myśli. Nie, ale panie redaktorze.
To oznacza, ale to teraz zlikwidowaliście aglomerację, ale nie zlikwidowaliście gminy przecież.
Tak. Nie, absolutnie. To słowo aglomeracja. Jeszcze realna liczba mieszkańców funkcjonuje. W Bolesławiu realna liczba mieszkańców prawie jest ona prawie tożsama w czasie. Lipiec, wrzesień, październik, listopad. Może się różnić 56 osoby, a aglomeracją może być na przykład miejscowość turystyczna, gdzie
Ale czyli aglomeracja oznacza aktualną liczbę mieszkańców.
realną, że buduję tak oczyszczalnię, że się spodziewam, że w lipcu nie będę miał 2000, a na przykład 3000 lub 4 lub 5.
No to tylko tyle chciałem wiedzieć.
To jest to słowo aglomeracja.
I jeszcze